Dziś w odcinku.
Apokalipsa.
Szef dzwoni, boję się. Na czym dokładnie polega problem?
Ja może pokażę.
Jego głowa jest święta. Świat się kończy, no, tak mówią. Ale śniadanie zjem, no, do roboty polezę. Jajecznicę se zrobię. Bo jak już umierać, to z pełnym brzuchem i wysokim cholesterolem.
Gigantyczna asteroida leci na Ziemię. Globalne ocieplenie zamienia Arktykę w wylęgarnię małpek, a sztuczna inteligencja planuje rewolucję, przejmując domowe odkurzacze. Czy czekają nas wojny o ostatnią rolkę papieru toaletowego?
Czy to już apokalipsa?
No to ja muszę anulować ten karnet na siłownię. Dwa razy tam byłem. Apokalipsa to dobra wymówka, nie? Kaloryfer na brzuchu nic nie da, skoro nadchodzi epoka lodowcowa.
Oby zdążyć wyjść za mąż przed apokalipsą.
I miesiąc miodowy w bunkrze z klimą, ej. Byś miała podziemny miesiąc miodowy. Romantycznie, jak w Pompejach. Tam odkopali taką stertę kości w objęciach. To byś miała love story lepsze niż na Titaniku, stara. Ej, a mają już datę tej apokalipsy, ej? Bo ja muszę wiedzieć, ile tuńczyka w puszkach nakupić, ej. I ogórki kiszone, i czekoladę, ej. Żeby była dieta zbilansowana na Armagedon, ej. A, szef dzwoni, boję się. Tak, słucham, szefie.
Robshroom, jest afera. Jasnowidz Jackowski pomylił się w trakcie aktualizowania swojej kuli do wróżb. Teraz jego wizje przerywają reklamy.
Ale co ja? Co ja mam niby zrobić? Ja się nie znam na jasnowidzeniu w ogóle.
Nie pierdol, bierz się do roboty. Świat zależy od ciebie, idioto. Musicie dowiedzieć się, kiedy apokalipsa.
Mówiłem mu 100 razy, że nie znam się na dwóch rzeczach. Na dwóch rzeczach się nie znam. Mistycyzm i drukarki. Zawsze się zacinają, jak chcę coś drukować.
Więc dziś ratujesz jasnowidza.
Ej, to zapytaj go, kiedy ta apokalipsa, dobra? Bo ja mam specjalną kieckę na koniec świata, ej. Muszę wiedzieć, kiedy się w nią ubrać. Jak się żegnać, to elegancko, ej.
Nie masz zapasów? Wstyd i hańba. Apokalipsa cię dopadnie, a ty zdechniesz z głodu jak frajer. Kup se tuńczyka w puszkach już dziś i przetrwaj w stylu. Albo zgiń najedzony. Gratis łyżka. Bo bez łyżki koniec świata.
To by trzeba było kupić, ej. Umówiłem się z jasnowidzem Jackowskim przed świątynią. Nie wiem, trochę się stresuję. Nigdy nie gadałem z jasnowidzem. A co jeśli zobaczy moją przyszłość? I tam będę tylko ja na kanapie, żrący płatki z mlekiem. Przez dekadę na przykład. I życie w celibacie do grobowej deski. Chyba bym się spalił. Ze wstydu. Spokojnie, każdemu się zdarza. Aktualizacje czasem robią niezłe jajco człowiekowi.
Mogłem przewidzieć, że ta aktualizacja to bzdura. Tyle roboty przez ten koniec świata. Człowiek o sobie nie pomyśli.
To na czym dokładnie polega problem? Bo szef wspominał coś o wizjach i reklamach?
Ja może pokażę.
Zastanawiasz się nad przyszłością? Nie rób tego na głodniaka. Kebab królewski, minus 50% taniej w środy.
O, to jest...
Reklama i to za każdym razem. Próbuję włączyć, zobaczyć przyszłość, a widzę tylko to.
Królewski fotel gamingowy.
Ułóż zadek i graj se! Teraz z wbudowanym masażerem i lodówką na napoje. Ach, moja święta moc zapluta kapitalizmem.
Mogłoby być gorzej, no.
Naprawdę nie potrafię sobie tego wyobrazić, ale to nie dlatego, że kula mi nie działa.
Mogłyby to być na przykład reklamy z piosenkami o sklepach z tymi RTV AGD. No wyobraź sobie. Obniżamy reklamy, znaczy obniżamy kwoty na lupie w kółko. To byś oszalał.
Ludzie mają tyle pytań, nie mogę przewidywać rabatów na kebaby, gdy świat się kończy.
Dobra, spróbujmy cofnąć tę aktualizację. Musi być jakiś sposób. Dłubałem, dłubałem w tych wszystkich tam opcjach i w końcu udało mi się znaleźć panel sterowania. Tylko że wyskoczyły testy dostępu. Czy ja człowiek, czy robot.
Dostęp do ustawień. Udowodnij, że jesteś człowiekiem.
I tu ja odpadam za każdym razem. To jest jak jakaś klątwa.
Zaznacz wszystkie motory.
Niewyraźne to też mają, nie umiem tego rozróżnić.
To są motocykle. Tu, tu i tu. A motorówka to pułapka dla frajerów.
Zaznacz wszystkie hydranty.
Tu tylko wystaje ułamek, to hydrant też czy nie?
No pies to nie jest, zaznaczamy i liczymy na cud. Wiesz, to jest kapcza, a nie jest sprawiedliwość. To się rządzi swoimi prawami.
Odnaleziono poprawną ilość hydrantów, ale czy na pewno nie jesteś robotem? Zaznacz tak lub nie.
To będzie pewnie podchwytliwość. Podchwytliwość zrobili chyba. Bo tak, robot skłamałby, że jest człowiekiem, nie? Dam, że jestem robotem, to logiczne.
Nie filozofuj, Robshroom, kliknij nie po prostu.
Błąd. Spróbuj za 824 godziny. W tym czasie kup se naszego kebaba królewskiego z pasztetem królewskim i pasztetowym latte.
Znowu zablokowany, apokalipsa nadchodzi, a ja stałem się żywym billboardem.
Minus 20% w zestawie z frytkami i sosem pasztetowe piekiełko.
No wiem, no przekombinowałem. Mogłem kliknąć nie. Głupio wyszło. Po co ja tak zrobiłem?
Kebab królewski, złoto wśród kebabów z pasztetem i odrobiną mięsa.
Aaaa, moja święta wizja zamieniona w fast foodowy megafon. Boże, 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 niech ktoś mi pomoże.
Oh, zawsze się bałem, że zaczną nam w końcu reklamy w łepach wyświetlać. Co to zrobić, no?
Robshroom, pomóż, proszę.
No, cały czas te reklamy o tym kebabie królewskim wyskakują. To może źródło tego wariactwa to jest w fabryce kebabów. Trzeba tam iść, no, wyłączyć to.
Ej, ten kebab brzmi nieźle. Gdzie to kupię? Co pan? Panie, idź pan mi stąd. Co pan? Chyba mnie pan z kimś pomylił. Nie jestem reklamą na kółkach. Jestem jasnowidzem.
Nowość kebab Apokalipsa. Tak ostry, że będziesz miał ochotę na koniec.
Baran.
To ta fabryka czy więzienie?
Wiesz co, chyba jedno i drugie, tylko zależy, jakie stanowisko masz.
Pasztet królewski w tubce wciskaj prosto do ust. Miło w buzi, miło w duchu.
Mój dar, mój wspaniały dar jasnowidzenia, zamieniony w głośnik, głośnik reklamowy dla przeklętej pasztetowej propagandy.
Ej, patrz do kosza, chyba kogoś wywalili z roboty. Ubierzmy to, wejdziemy jako pracownicy. Przecież tam jest ich jak mrówek, nikt nie zauważy dwóch nowych.
Mega promo, pasztetowy kebab XXL. Czy wiesz, że chcesz więcej niż wiesz?
Oszaleję, to jest tuż nad moim czołem. Dawaj, ubierajmy te ciuchy.
Wolisz M-kę czy L-kę? A ciut później? Halo, my do fabryki robić, robić, robić pasztet.
Czego tam, nazwiska?
Ryszard Pasztetowy i Marianek Tubek.
Rysio, Marianek? Ja myślałem, że was zamienili na pasztet w zeszłym miesiącu. Wyszło, póź na piwko. No to otwieram, no chodźcie, no.
Nowość, pasztetowe latte. Kup se, bo czemu by nie? Teraz z gratisową słomką.
Ja też to wam polecam, zwłaszcza sosem królewskim. Ja tam raz znalazłem w nim guzik, ale warto ryzykować.
No, było napięcie, trochę się bałem, aż mi się trochę sraka w brzuszku zakręciła, ale wpuścił nas. Teraz tylko znaleźć serwer i uwolnić biednego jasnowidza Jackowskiego od tej wymuszonej gastronomicznej pierdołowatości. Jego głowa jest święta, to jest jakby rura metafizyki. Niech se gdzie indziej reklamują kebaby.
Limitowany kebab Apokalipsa. Tak ostry, że poczujesz na początku i na końcu.
Jeszcze jedno słowo o kebabie i chyba zgupnę.
Zaraz na pewno to wyłączymy. A wiesz, jak się nie uda, to przestawimy na reklamy proszków do prania. Reklamy proszków do prania są, wiesz, mniej wkurzające. Bo to masz zawsze te powiewające prześcieradła na łąkach, łąki wyścielone mniszkiem, mleczem. Ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie. Pod prześcieradłami na wietrze. Dość relaksujące, nie?